Jest to żołnierz, który stanął w obronie swoich żołnierzy, gdy zostali zmuszani do udziału w eksperymencie medycznym. Porucznik Szymon Fijał złożył zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez swoich przełożonych. Stanął też przed komisją w Sejmie, za co, no cóż, no zwrócił bardzo uwagę na swoją postać. No bo przecież jak oficer Wojska Polskiego może nie wykonywać ślepo rozkazów? Jak oficer Wojska Polskiego może przecież składać zawiadomienie na swoich przełożonych, prawda? Jak on śmie wyciągać coś na zewnątrz, pokazywać, że prawdopodobnie popełnili przestępstwo? Jak oficer Wojska Polskiego może stać za swoimi żołnierzami? Przecież to jest nie do pomyślenia. Przecież oficer powinien robić tak jest, wszystkich wysłać na szczypawkowanie. Tak jest, nie patrzeć na to, czy będą skutki uboczne. Tak jest, nie patrzeć. Tak powinien zachować się oficer, prawda? Czy może nie? No i właśnie. Porucznik Szymon Fijał powiedział, że nie, że zdrowie, a nawet życie jego podwładnych jest dobrem najwyższym. I za to został ukarany. Pozbyto się go z armii, wystawiając mu trójkę z opinii. Oficer, który do tamtej pory był wzorowym oficerem, wykonywał obowiązki nie tylko swoje, ale również dodatkowe, czyli nie swoje, które wynikały z karty opisu stanowiska, ale też wiele, wiele dodatkowych. Oficer, który na co dzień był wyróżniającym się gościem w jednostce wojskowej, nagle, mówiąc prawdę, został wydalony z armii. Zainteresowani tą historią? Dlatego bardzo Was zachęcam do zapoznania się z tą sprawą. Tu